Cześć, dzień dobry wszystkim. Czujemy się wszyscy dobrze na pewno, chociaż tutaj u nas w Sydney pochmurno i zimno. Wieje bardzo arktyczny wiatr i to powoduje to, że te dni ostatnie, chyba przez ostatnie 5 dni jest bardzo chłodno. Temperatura upada do 15 stopni podczas dnia, a rano i wieczorkiem potrafi być 3-4 stopnie. Katoomba, tam gdzie mam swoją działkę, popadało śniegiem. Także zima w tym roku dokuczliwa. Nie wiem, czy sprawdza się ta moja teoria, że wszystko się przekręca do góry nogami. W Europie upały nie do zniesienia, a w Australii coraz zimniejsze zimy. Także nie wiadomo, czy nie skończy się tak, że w Australii będą zimy dość ostre, z padającym śniegiem, a w Europie tropik. <laughs> Wszystko możliwe. No ale dzisiaj, kochani, pierwsza moja styczność z zachodem. Także tą australijską przygodę kiedyś musiałem rozpocząć. I w Polsce w latach 80. wszyscy ludzie, którzy są mojej daty, pamiętają, że były to czasy niewesołe, kiepskie. Nie wiadomo było, czy wejdą, czy nie wejdą. Solidarność się rodziła i niektórych z nas nazywano, jak to się mówi, wywrotowcami. No i któregoś dnia ten wywrotowiec, którym jestem ja, postanowił wyjechać za granicę, wyjechać z kraju. Przyczyna była taka, że mój kolega dał mi taką wiadomość, że jego tata pracował w MO, w biurach gdzieś No i kolega przekazał mi wiadomość, że nie jest dobre to, co robię, czyli wiedzą, że rozwożę te ulotki solidarnościowe. No i to mi dało troszeczkę do myślenia i postanowiłem wyjechać. Była organizowana wycieczka do Bratysławy. Było to siedmiodniowe pobycie za granicą i jeden dzień obiecano nam, że będziemy odwiedzać Wiedeń. I to było to moje okno na zachód. W tej chwili z Polski, jeżeli chcecie wyjeżdżać, wyjeżdżacie normalnie, nie ma problemu. Składacie podanie o paszport. Jeżeli was stać, po prostu wyjeżdżacie sobie za granicę i nie ma problemu. No dawniej było troszeczkę inaczej. Z Polski się raczej nie wyjeżdżało, a uciekało. No także czasy się zmieniły. I mieliśmy tą wycieczkę do Bratysławy. Obwożono nas po okolicach Bratysławy, pokazywano nam to i owo. I któregoś dnia był plan wyjazdu z Czechosłowacji, z dawnej Czechosłowacji do Austrii na ten jednodniowy wypad do Wiednia. Stoimy na granicy między Czechosłowacją a Austrią. Wszystko wygląda bardzo ładnie. Serca biją mocniej i w pewnym momencie zauważamy, że autobus zamiast jechać do granicy, odjeżdża od granicy. No i panika. Co jest grane? Wszyscy ludzie, którzy byli w autobusie, zaczęli się pytać pani przewodniczki, co jest grane. No, odpowiedź padła krótka. Kierowca zapomniał papierów do przekroczenia granicy. No i niestety musieliśmy wrócić. No i wydawałoby się, że to koniec australijskiej przygody. No ale udało się, dlatego że ludzie zaczęli narzekać do pani, która była przewodniczką, a przyczynę tego narzekania Wam powiem. Także narzekano do tej pani, a więc pani pod tą presją powiedziała tak. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie taki luźny dzień. Pojedziemy w pewne miejsce, gdzie sobie pochodzicie. Pojechaliśmy na takie jeziorko. Także pochodzicie sobie, będziecie mieli taki wolny czas. Na końcu dnia będziemy mieli kolację w restauracji. No to już wszystkim, wiecie, miny się i humory poprawiły. Kolacja była w restauracji, która mieściła się na moście. Nie wiem, czy ktoś z Was był w Bratysławie, przejeżdżał przez most nad Dunajem i tam była restauracja, która wyglądała jak spodek kosmiczny. I tam właśnie mieliśmy tą kolację i tam ostatni taniec. Ja to nazywałem ostatnim tańcem przed tym wjazdem do zachodu, na zachód. Także następnego dnia stanęliśmy ponownie na granicy Czechosłowacji. To była, wiecie, Czechosłowacja to była dawna nazwa, dlatego że oni rozdzielili się, podzielili się na dwa kraje. Także stanęliśmy na tej granicy. Wszystko przeszło łagodnie i spokojnie. Powbijano, podpieczętowano nam paszporty i udaliśmy się w stronę Wiednia. Muszę się Wam przyznać, że nie miałem zielonego pojęcia, jak zachód będzie wyglądał. Co prawda zdjęcia i niektóre filmy, które pokazywano w Polsce, no ten zachód kojarzył się z wielkimi budowlami, drapacze chmur i takie inne. No ale Austria okazała się troszeczkę odmienna. Przez te wioski, które przejeżdżaliśmy, wiecie, one były tak piękne i kolorowe, że do dzisiaj mam ten obraz swojego pierwszego wjazdu i pierwszą stycznością z Zachodem. Po prostu zrobiło to na mnie kolosalne wrażenie. Czystość przede wszystkim.
I kolory to druga sprawa. Przejeżdżaliśmy przez parę miejscowości, które leżały niedaleko od Wiednia. Te skrzynki, które wisiały w oknach z tymi kolorowymi kwiatami, to było coś pięknego. Pierwsze spotkanie ze sklepem, w którym zatrzymaliśmy się po drodze, aby troszkę oddychnąć, rozprostować nogi. No, to było takie wrażenie, że wyjeżdżasz z szarości i wpadasz w pewne cudowne kolory. <clears throat> Tego się nie da opisać, to trzeba przeżyć. W Polsce przecież w tych latach nie było nic. Były puste półki, puste sklepy, szaro i brudno. I ten obraz właśnie tej szarzyzny i tych pustych sklepów wywieźliśmy ze sobą z Polski. Także pierwsze, no mówię wam, pierwsze spotkanie w tych wioskach, przez które przejeżdżaliśmy, wiecie, no trudno to określić. To było, no, każdy, który siedział w autobusie, miał głowę przylepioną do szyb. Po pewnym czasie zaczęliśmy się zbliżać do Wiednia. Sam wjazd do Wiednia to było coś niesamowitego. Po prostu zapierało w nas dech. Każdy pokazywał, gdzie jakiś sklep, to każdy pokazywał, zobaczcie to, zobaczcie tamto, zobaczcie tu. To głowy nam tak latały z jednej strony na drugą. Także to pierwsze moje spotkanie z Zachodem zrobiło to na mnie bardzo pozytywne wrażenie. To był taki good vibe, jak to się mówi, że taka dobra, dobra, dobra wibracja. <coughs> I oczywiście później rozstanie się z wycieczką, dlatego że to był nasz taki cichy plan, że wyjeżdżamy na wycieczkę, ale już z tej wycieczki nie wracamy. A więc pożegnaliśmy się z wycieczką, pożyczyli nam szczęścia. I jeszcze tutaj przed tym, zanim zakończę, to chcę Wam wspomnieć, dlaczego ludzie tak krzyczeli na tą jedną panią, która nas obwoziła, na tą przewodniczkę. Dlatego, że jak się później okazało, każdy z tych ludzi miał ogromne walizki ze sobą, a w tych walizkach były przedmioty do sprzedania. Czyli ludzie nie tylko wyjeżdżali na wycieczkę po to, żeby oglądać piękne budynki, ale i po to, żeby coś sprzedać, zahandlować. Mnie się wydaje, że to ci ludzie, którzy już byli na tych wycieczkach, to nie było pierwszy raz, kiedy oni korzystali z tego okazji, aby zarobić. I dlatego tak nagabywali tą panią, która nas obwoziła, aby próbować zorganizować tą właśnie jednodniową wycieczkę w tym Wiedniu, dlatego że oni wiedzieli, gdzie pójść i co sprzedać. Także widzicie, no Polak jak zwykle Polak potrafi. <laughs> Dla mnie to oczywiście było czymś nowym. Ja się z tym nie spotkałem. Ja nie byłem żadnym handlarzem. Chciałem po prostu trochę zobaczyć Wiednia i zadecydować, czy zostajemy, czy wracamy. No, także podjęliśmy decyzję tego, że zostaniemy i zaczniemy sobie układać życie już na zachodzie. Powiedzieliśmy do widzenia i czekało nas 2 dni niepewności, dlatego że staliśmy się bezdomnymi i to w pewnym tego słowa znaczeniu, dlatego że jeżeli odłączyłeś się od wycieczki, to już byłeś na swoim.
Udało nam się zdobyć paszporty z powrotem, dlatego że niektóre wycieczki miały to do siebie, że przewodnik trzymał paszporty pod swoją kontrolą. No ale w tym wypadku pani była tak miła, uprzejma, że rozdała nam paszporty do ręki. I to spowodowało to, że <clears throat> po prostu nie mieliśmy większych problemów związanych z emigracją. Dlatego, że jeżeli byłeś bez paszportu, no to to się mogło wiązać z tym, że miałeś większe komplikacje. Także mieliśmy paszport przy sobie, mieliśmy około 20 dolarów, to był nasz dobytek. Mieliśmy dwie plastikowe torby i to, co na sobie, czyli ja miałem trampki, spodnie sztruksowe i marynarkę sztruksową. Także tyle, co mogliśmy wziąć ze sobą. Pożegnaliśmy się z tą wycieczką. Zdecydowaliśmy się szukać miejsca, gdzie emigranci mieszkali. Udało nam to się dopiero po 8 godzinach spaceru po Wiedniu. Dotarliśmy do pewnego miejsca, gdzie mieszkali emigranci. Tam rozmawialiśmy z pewnym Czechem, który mówi, że no nie tutaj, to nie to. Wy musicie się starać iść do obozu, dlatego że tutaj my już jesteśmy po obozie. Czyli zaczęliśmy szukać dojścia do tego obozu i nam wytłumaczyli, gdzie to się znajduje. To było miejsce tak zwane Traiskirchen. Tam był ten obóz, no ale kiedy dotarliśmy do tego Traiskirchen, to była chyba druga godzina w nocy. W Austrii Austriacy mają to do siebie, że zamykają bramy, także możliwość przespania się w jakiejkolwiek bramie czy gdziekolwiek przedrzemania nie było takiej możliwości, dlatego że, tak jak mówię, wszystkie bramy były zamknięte. Także znaleźliśmy miejsce na wrekowisku, gdzie spaliśmy dwie noce.
W samochodach. Były to samochody przygotowane do rozbiórek. Tak jak i tutaj, że samochody po wypadkach, oni je składowali. No i myśmy tam wykorzystali tą okazję, gdzie można było się po prostu przespać. Mapa Wiednia to była nasza przykrywka, kołdra, jak to się <laughs> mówi. Także taka przygoda nas spotkała. No ale po 2 dniach udało nam się stanąć pod bramą tego obozu i akurat nam się tak udało, że obóz przyjmował ludzi w tym dniu, dlatego że nie było to codziennością, że bramy tego obozu były otwarte. Trzeba było mieć właśnie to szczęście, żeby trafić na dzień otwarcia tego obozu i nam się udało. Także takie było moje spotkanie z tym zgniłym zachodem. A resztę opowiem Wam już w dalszych odcinkach, jakie nas przygody spotkały w obozie i tak dalej. Także na razie. Trzymajcie się i do usłyszenia niedługo.